Kino familijne. Bawi, wzrusza, ale i potrafi zaskakiwać. Tym razem przygotowaliśmy dla Was filmy do obejrzenia z całą rodziną. Historie, które na pierwszy rzut oka zdają się być nieskomplikowane, często ukazują cenne morały, szczególnie w dorosłym świecie. Sprawdźcie razem z nami bazę CDA w tej kategorii i przekonajcie się, co możecie obejrzeć wspólnie z najmłodszymi.
I poprawka.
Cudowny chłopak. Poruszająca historia, która pokazuje, że siła tkwi w rodzinie i akceptacji z jej strony. Ogi, chłopiec z deformacją twarzy, po raz pierwszy idzie do szkoły, gdzie musi zmierzyć się z uprzedzeniami rówieśników. Dzięki wsparciu rodziny i własnej determinacji pokazuje, że prawdziwe piękno znajduje się w głębi człowieka. Grający chłopca Jacob Tremblay przekonuje swoją autentycznością, a jego rodzice, w tych rolach Julia Roberts i Owen Wilson, naprawdę wzruszają dzięki udanym kreacjom aktorskim. To film, który nie tylko podnosi na duchu, ale uczy empatii. Ostrzegam, że łzy popłyną strumieniami. Paddington. Co wyniknie z połączenia uroczego misia, wielkiego miasta i odrobiny chaosu? Paddington, niedźwiadek z Peru, próbuje odnaleźć się w Londynie, trafiając do rodziny Brownów, która staje się jego nowym domem. Ich wspólna codzienność pełna jest niespodzianek, a gdy niedźwiadek wpada w tarapaty, wszyscy ruszają mu na pomoc. Warto wspomnieć, że całkiem niedawno premierę kinową miała kolejna część Paddingtona, zaś pierwsze dwie znajdziecie już teraz na CDA Premium. Zegar Czarnoksiężnika. Gotowi na mieszankę magii, tajemnicy i mrocznych sekretów? Louis trafia do domu swojego wuja, który okazuje się być czarnoksiężnikiem. Wraz z sąsiadką Florence próbują powstrzymać mroczne siły ukryte w tykającym zegarze, który odmierza czas do nieznanej katastrofy. Jack Black i Cate Blanchett w rolach mistrzów magii tworzą nietuzinkowy duet, a klimat filmu przypomina magiczne opowieści rodem z lat 80. Bardzo wciągająca opowieść, idealna na rodzinny wieczór z dreszczykiem emocji. Asteriks i Obeliks. Tajemnica magicznego wywaru. Galijscy bohaterowie powracają w zupełnie nowym, animowanym wydaniu. Panoramix postanawia znaleźć następcę, który przejmie sekret magicznego wywaru. Asteriks i Obeliks, jak zawsze, muszą stawić czoła rzymskim legionistom i nowym wyzwaniom. Humor, akcja i charakterystyczny styl serii sprawiają, że trudno się oderwać od oglądania. Stara miłość nie rdzewieje. Ulubieni bohaterowie w nowoczesnej formie. Bardzo zachęcamy do sprawdzenia samemu.
BFG. Bardzo fajny gigant.
Nie każda bajka o olbrzymach to historia grozy. Ta jest ciepła i pełna magii.
Sophie, mała dziewczynka, poznaje olbrzyma, który nie jest taki jak inni z jego gatunku. Zamiast siać strach, łapie sny i rozdaje je dzieciom. Razem stawiają czoła złowrogim gigantom i ratują świat przed ich atakami. Reżyseria Stevena Spielberga to gwarancja magii w każdej minucie, istna uczta dla oka.
Opowieść o przyjaźni, która łączy dwa różne światy. Idealna dla tych, którzy mają skryte marzenia.
Baranek Shaun.
Nie potrzeba dialogów, by stworzyć coś, co rozśmieszy całą rodzinę.
Gdy stado owiec przypadkiem trafia do wielkiego miasta, Shaun i jego przyjaciele muszą znaleźć sposób, aby wrócić na swoją farmę. Pełna gagów fabuła i genialne animacje bawią zarówno dzieci, jak i dorosłych. Studio Aardman po raz kolejny dostarcza czystą radość i rozrywkę.
Prosty, ale błyskotliwy humor gwarantuje dużą przyjemność z oglądania bez względu na wiek.
Dzień czekolady.
Baśniowa opowieść o dziecięcej wyobraźni i sile marzeń.
Monika i Dawid, dwójka dzieci z sąsiedztwa, wyrusza w magiczną podróż w poszukiwaniu sposobu na zatrzymanie czasu. Film oparty na książce Anny Onichimowskiej oddaje wzruszające przesłanie o wartości rodziny i dzieciństwa, co czyni go wyjątkowym.
Polski akcent w familijnym kinie. Subtelny, lecz warty uwagi, bo pozwala spojrzeć na życie oczami dziecka.
Balerina.
Każdy znajdzie w tej historii coś dla siebie. Determinacja i pasja w tanecznym rytmie.
Felicja, młoda dziewczyna z sierocińca, ucieka do Paryża, by spełnić swoje marzenie o zostaniu baleriną. Pomaga jej Wiktor, genialny wynalazca, a ich wspólna podróż to pełna emocji przygoda. Animacja zachwyca lekkością i pięknem paryskich krajobrazów.
Inspirujący film o tym, że nie ma rzeczy niemożliwych, wystarczy odrobina odwagi.
Mój przyjaciel szpieg.
Akcja, humor i nietypowe partnerstwo, które rozwala system.
Agent CIA nieoczekiwanie zostaje zmuszony do współpracy z 9-letnią Sophie, która poznaje dzięki temu tajniki szpiegowskiego fachu. Ta dwójka tworzy przezabawny team, a w efekcie pokazuje, że czasem to dzieci wiedzą lepiej niż dorośli. Ich wspólne perypetie pełne są śmiechu, jak i spektakularnych akcji.
Lekki film, który udowadnia, że w pracy zespołowej dzieci bywają najlepszymi partnerami.
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wyglądają w rzeczywistości lektorzy, których głosy znacie z filmów? Przybliżymy kilka najpopularniejszych.
Piotr Borowiec.
Fajnie, ale to nie jest głos tego pana.
Tomasz Knapik.
No czyta, czyta to każdy. W szkole uczą, w siódmej klasie to już się biegle czyta, a w piątej to zupełnie nieźle.
Maciej Jabłoński.
Wszystko zaczyna się od wdechu.
Maciej Gudowski.
Opony piszczą, strzelają, wybuchają i jeszcze gadają.
Jacek Brzostyński.
Budzik jest samopowtarzalny, bo musi zadzwonić przynajmniej 3 razy, żebym wstał.
Janusz Szydłowski.
Reżyseria dźwięku Magdalena Kasperek, Osorno.
Dziękujemy za wspólny czas w strefie premier. Napiszcie w komentarzach, które filmy najbardziej Was zainteresowały, a linki do wszystkich znajdziecie standardowo w opisie. Koniecznie sprawdźcie sekcję filmów dla dzieci na CDA Premium. Znajdziecie tam wiele rodzinnych hitów. Nie będziecie musieli długo szukać, żeby wybrać coś dla siebie. Zapraszamy i życzymy miłego seansu.